Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z przygód w Minecrafcie. I dzisiaj są ze mną y, dwa pedały. Jeden duży, drugi mały.
Podeszło się.
Duży jest y, ten, o co mnie właśnie uderzył, zaraz zginie.
Tak.
Dobra, nie no, szkoda strzał. Y, a, a tu mały pedał, czyli Duszek i Woken są ze mną, no Boże.
Elo.
Już nie, nie płaczcie tutaj. Dobra, idziemy dzisiaj, uzbroiliśmy się, widzicie.
Wolkan, chodź, chodź go, chodź go zabijemy.
No jeb się świnią, bo on z itemy poukładane. No kurwa no.
Dobra.
Kto mnie zabił?
<laughs> Przeczytaj czat.
Duszek.
No teraz takie małe cięcie zrobimy. Okej, już jesteśmy. Musiałem sobie ekwipunek przeładować.
Także Wolkan dostał bana.
Chodźcie jeszcze spać. Chodźcie spać jeszcze.
Aha. Chodźcie spać, bo pora na sny.
No z tym łukiem.
A już wszyscy?
Okej, tak.
Dobra, idziemy do tego cave'a, co tam patrzyliśmy, gdzie są te surki, nie?
Ostatni zamyka.
To ostatni ten głupi.
<laughs> A kto drugi, ten gruby. <laughs>
A kto pierwszy, ten debil. Dobra, ty, świeczki stawiamy, bo tu nas zjedzą.
Kto pierwszy? Jest, naprzeciwko nas.
Ej, gdzie ty tam wokiem zlazłeś?
Tak jest.
A, to ciota tam jest!
Co?
Czekaj. Uważaj, nie.
Ups.
Nie strzelaj.
No dobra.
No dobra.
I tak strzeliłem.
Tu masz węgiel. Po lawie.
Gdzie, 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 gdzie?
Tutaj, i, nie, nie, wróć się, wróć się, wróć się. Tak, tutaj, idź tutaj.
Co, ale...
Gdzie wy jesteście?
Tutaj, gdzie jest, tutaj, gdzie jest lawa?
A, tu! A ja wiem, a tutaj jeszcze ten, widziałem i, e, chyba żelazo chciałem tu wykopać, bo wcześniej...
No, tam, gdzie z boku jest, czekaj.
O, a tu nie ma pod spodem, nie ma dziury?
Nie, nie, nie. Żelazo jest tutaj obok.
O, poczekaj. O, teraz nie ma pode mną dziury?
Nie, nie ma, nie ma.
Na pewno?
Na pewno. A pod spodem już jest.
Czekajcie, jeszcze muszę zrobić małe cięcie. Okej, po cięciu. Duszek, ty chodź tu, ty będziesz mi tu podpowiadał, bo to...
Także... Czekaj, bo jestem po twojej stronie. To zbieram żelazo.
Aha. Ło, czekaj, bo tu już dziura, widzisz? O nie!
No wykop.
Bo spadnie.
Czekajcie pan...
Ja tu...
Wyjście.
Idę tam na tamtą stronę. Zobaczyć, jak to wygląda.
Nie kop ten ten.
Panowie, tutaj poniżej macie dużo złoża węgla, żelaza.
Gdzie ty, gdzie ty wokiem polazłeś? A gdzie ty jesteś?
Tutaj, no, na, po drugiej stronie widzę tutaj, że tam...
Aha, no dobra. To gdzie?
Czekaj, może tam dotknę.
A ja tam, widzisz tam, gdzie jestem?
O. Creeper?
Dobra.
Ej, co to tu kurde łazi obok mnie?
To ile węgla?
No to jest slim duży, tak mówię, co to jest? Ej, widzisz tam, no tam gdzie jest wokiem, tam jest dużo węgla.
Hmm. Słuchaj. Widzę, widzę. I, I tam, gdzie jest wokiem, tam jest zaraz żelazo. Na tej półce.
Gdzie?
No tutaj, tam, gdzie jest wokiem.
Ło, jeszcze na dole tam widzę ten dużo, dużo węgla.
No to sobie skocz tam.
No czekaj.
<gasps> O Jezu, już myślę, że tam wpadnę.
O, czekaj, idzie ten żul. Z, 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 ten... Jak on ma? Szkie szkielet.
Jezus, nie strasz.
<laughs> Żul.
Gdzie on jest? Gdzie ten ciul?
Abyś przedtem sły- słyszał ten, jak gadam na zombiaka. Jak ty to y, przedtem mówiłeś, Alloc?
Ja?
No.
Jak?
Nie wiem, dzik, nie wiem, coś takiego było.
A, <laughs> dzik, to możliwe, że tak mówię. Ja nie wiem, czemu na tym serwerze mam takie lagi, ty.
Zombie.
Hmm.
To jest dużo zombie.
Gdzie masz jakieś coś? Mogę coś zabić ewentualnie.
Angar. Ale przynajmniej tutaj masz fragi, a nie to co w B F-ie.
No nie?
<laughs>
Ubliżasz mi?
Nie no, skąd ja?
O kur...
Bokiem zginąłeś?
Nie, prawie. Czemu nikt nie mówił?
No, szkielet.
Creeper, creeper, o fuck, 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 nie idę, pierdzielę.
Zdech? Tego slima trzeba zabić, bo tu ślimaczy się tu.
Co? Fuck! Jest! Nie żyje, żyję.
A biją.
Jezu, jest szkielet, ja stąd wyjdę, wychodzę stąd.
No kurde, co za lag.
Uważaj, creeper.
A co ten creeper tu robi, ty? Bum.
Panowie, gdzie wy jesteście?
Za mną poszedł.
Bijemy się ze slimami.
Na dole.
A tam.
Ja tam widzę creepera.
Ja jestem trochę wyżej.
Więcej tych świeczek, bo one tu przyłażą, kurde, jak takie debile. No gdzie my tu dotykasz tych? Chomie jeden, duszo nieczysta. Trz, trz. To żebyśmy siebie nie pozabijali. Co ty zniszczyłeś teraz? Wokiem?
Co?
A nie, to są te, dobra. O, Duszek już bierze żelazo, będzie.
Co, co ty chcesz?
Nie, nic, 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 nic.
No cofki mam takie malutkie.
Ja też.
A ja nie.
Uwaga, uwaga.
Ten serwer jest jakiś kurczę. Dobrze wtedy... Bo to był ten chyba nasz pierwszy serwer, dobrze, że Dami z niego zrezygnował. Ej. Bo jakby tak, bo jakby tak miało być.
O kur...
I w sumie trochę tego nam by się przydało, nawet bruku, kobla, nie?
A po co ci?
No, no bo może jakieś coś by się wybudowało i przepaliło się to na stone'a, a ze stone'a fajnie wygląda niektóre rzeczy.
No. No dobra.
Ej, no to chodź, Duszek, tam, ej. Chodź. Może coś jeszcze znajdziemy ciekawego.
Tu koło lawy jest tam żelazo u góry.
No to bierz rozumiem, bierzemy tego kobla.
No to muszę ten na górę iść.
My idziemy, my idziemy na koniec jeszcze eksploatować, zobaczyć, co tu jest.
Czekaj.
To idę tam na początek.
Tu jest pusto? Pusto. Dobra, to kopiemy. No jakie cofki mam, ty?
No nie wiem.
Ty nie masz, Duszek?
Nie. Mam już,
No ja?
Ja to...
ci mówię, mm, gdzie tu pięćdziesiąt F P S-ów.
Ja to...
To znaczy tak, tak sobie ustawiłem.
Ping. A, to nie, to jest serwerowy ping po prostu, o to mi chodzi.
A nie, no, no ja nie wiem. Ile my już mamy dwa staki, prawie dwa staki kobla.
No ja kopię, może, wiesz co, ja kopię w głąb, może się znajdzie coś ciekawego.
Może.
Bo jeszcze chyba nawet diaksów nie mamy żadnych.
No i...
No jak? To jeszcze na dole.
No chyba szesnastym czy siedemnastym poziomie są dopiero diaksy, nie?
Na piętnastym.
Rzeczoznawca.
Już, już, ja już nawet wiem, że są jakieś poziomy.
<laughs>
Od kogo się dowiedziałeś?
Z internetu.
No, mamy dwa staki kobla.
Ja nie wiem, ja pewnie też coś koło tego będę miał już. Gdzie ja kopię, kurczę?
No jak ty stąd wyjdziesz stamtąd?
No ty, no do derta doszedłem. <laughs> O jest, jest, jest żelazo chociaż.
Faktycznie. Widzę to.
O, jeszcze następne.
Ko sobie tam na dół?
No i bomba. Tylko skąd tu ten, ten dirt, to ja nie wiem. Łopata.
Leć tam.
Duszek.
<laughs> Leć tam.
Nie bij, bo zginął.
Co tu, kto tu zginął?
Duszek.
Wypraszam sobie, wypraszam sobie, ja cię nie, ja cię nie, nie zepchnąłem.
Ej, twoja łopata dostała Parkinsona tutaj obok mnie.
No, <laughs> ale zobacz na czat.
Wypraszam. Wypraszam sobie, ja cię nawet nie uderzyłem.
Przepraszam sobie.
Wy-
Nie drażnij Vokema.
Ale czat mówi...
<laughs>
Ja cię nawet nie, nie, ja cię nawet nie zepchnąłem.
Ta. Winny się pierwszy.
No tak! Serio. To, to się liczy... To ostatnie uderzenie liczy się tam chyba z pięć czy dwadzieścia sekund.
No.
No. A cię nie uderzyłem teraz, jak spadłeś, bo nie nacisnąłeś shifta.
Tak. Trzymałem ciągle.
Nie, bo jak widziałem, że ten, to puściłeś i leci.
Tak.
No.
Dobra, no bokiem ja mam twoje itemy, jak przyjdziesz, to dostaniesz to.
No jak, jak przyjdę, ty. Bo ja tak...
Nie płacz, F K, bo tu miejsca brak.
Przecież idziesz z łóżka, nie muszę cię teleportować już.
No, ale potwory są, ty.
<laughs>
Idź spać.
Nie, zginę, zginę. Ale ty w jaskini już.
Duszek, nie schodzisz tu do mnie przypadkiem, byś mi pomógł kopać obok.
Dawaj moje itemy, ty.
Tam na dole są.
Ale zginę, jak skoczę.
<laughs> Skacz! <laughs>
Daj mi jedno mięsko, ty.
<laughs> Złapię cię, Alloc.
Daj mi mięsko jedno, duszy.
Masz tu siedemnaście.
Dobra, jedno daj. Ty i plecy, plecy.
O, cicho, cicho, żelazo jest.
<gasps>
Co to za odgłosy słyszę?
Ty nie kopcie tyle tak aż.
Odwróć się. <laughs> To ja.
O, jesteś. Nie zabiłeś się?
No. No, dwa serduszka mi zostały.
A z samej góry skoczyłeś?
Tak.
Żartujesz?
No serio, dwa serduszka mi zostały.
No ty nie kopcie, bo jak ja spadnę, to...
To
Dawaj szybko.
zrób mu kawałek wody.
Ja sobie pójdę.
A nie, nie wzięliśmy wody. No zostaw, niech se skoczy, bo się zginie zaraz.
Dobra, ja sobie...
Dobra, to skacz tutaj.
Dobra, dam radę.
Słuchaj, jeszcze ci... Tutaj gdzie masz...
Czekaj, o, podłożę ci masz, zobacz.
Dobra, już wziąłem tirtna, zobaczycie jak ja to zrobię.
Ty już to widzę, spadnie.
Ej, bo mi zaraz eku braknie, nie? Przyłaź po tej temy.
Dobra, ty, zaraz kosi śmierć.
Jezus Maria.
No nie. No tobie, tobie, na, tobie to na pewno śmierć od razu. Weź od niego tej temy, bo...
Dobra, mam pomysł jak ja
Co? Czekaj, ja cię teleportuję do nas, bo ty kurde nigdy to nie dojdziesz.
Dobra, nie, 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 już wejdę, już wejdę. Za pierwszym razem. Mam pomysł.
Kopaj, kopaj do duszy.
Zobaczysz jak ja to zrobię.
Czyżbym coś nie.
Mm.
Co cię tak duszek przyciszyła nagle?
Bo miałem mały włam.
Gdzie włam?
Do pokoju.
Do domu.
O. Biją, bi, biją cię.
Jak wokem ta, jak wokem, jak wokem ma to ja moim...
O, czerwony ten, proszek. Aha, mamy, mamy. Będziemy mogli sobie zrobić jakąś kolejkę.
Uwaga, leci woda.
O, i żelazo z następne. Ty, no. Na bogato to dzisiaj.
No panie, co to jest? A weź tam zabierz tą wodę.
Woda leci. No już zabrałem. To leci z dołu. Dobra, dawać moje itemy.
Nic tam nie jest, nie zabrałem.
Gdzie zabrałeś? Ty nie zabrałeś tej wody, ej.
Zabrałem, mam wiaderko. Musi zlecieć.
A faktycznie leci.
Ja nie widzę.
<laughs> Leci, leci, widzę.
No, no faktycznie teraz dobrze widzę.
Fuck, fuck.
Dobra, dawać itemy.
A co ty tam miałeś? Na pewno mieczyk masz.
Miecz, kilo.
Łap. Masz jakiś kilof zużyty.
Jedzenie pochodnie.
O, to jest na pewno twoje.
Wystarczy.
To też jest twoje. Masz stak pochodni, masz.
Ta, łuk mi dał.
No, był jakiś łuk zużyty, to musiał być twój. Żarcie masz? Nie masz, to masz żarcie jeszcze. Masz trochę der-, masz trochę derta.
Łopatę.
Łopa, łopatata staj.
Łopaty nie masz? No to masz łopatę. A co ty, Duszek, poszedłeś sobie w górę?
No.
Jaki ty jesteś ham?
Nie, no przecież tam za mało miejsca. Tam, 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 tam parno i duszno, tam porno i duszno.
O nie, to koleś. Poszedł sobie.
Czekaj, poszukam tutaj jeszcze nadal sobie coś. Widzę creeper tutaj jakiś jest.
Patrz, co jest.
No widzę.
Hello creeper.
Alloc, jak się to nazywa?
Skała macierzysta. Co? Zdziwiony, nie?
No.
No to co, wokiem też wracamy, nie?
Ten internet ci pomaga. Co?
Też wracamy. Tylko się dertem podsypuje, a nie tym. A nie kablem.
O kurna.
Bo.
Co, co u licha, ty?
Jest, zabiłem go.
Bum, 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 bum. Daleko tam do góry?
No, spory kawałek.
O, chyba jestem.
E, u mnie macie najmniejsze pingi, znaczy ten, naj, najmniej kresek na tabie.
Tak?
U mnie mamy wszyscy tak razem.
Ja mam pełne.
Ja, no ja mam pełne, a u mnie wy macie najmniejsze.
Ja mam też pełne.
Ja mam, u siebie mam pełne i Duszek ma pełne, a Wokem ma jedną kreskę.
No u mnie wszyscy mają...
I chodź, Duszek, idziemy tam pod tą lawę, zobaczymy, może tam gdzieś koło tej lawy będą jeszcze jakieś, jakieś surowce, wiesz, jak kopy... O, jest żelazo na przykład, widzę.
Gdzie? A tu. Tylko uważaj, żeby się nie spalił.
No, no. Możesz to suka. Drapieżna ta lawa.
<gasps> Fuck, fuck, fuck. Fuck.
Do wody biegnij. A!
Dawaj wodę, dawaj wodę, dawaj wodę.
Myślisz, że mam? To Wokem ma.
Nie, wokem, wokem. Jest. O kurna.
Ty, no to się leje i leje i to nigdy nie, nie przestanie?
Uważaj.
Gdzie to suko leci na mnie? A, żem co zrobił?
Teraz będę mógł potem przejść, czy nie?
Czekaj, ta wiecie co? Idę tam załatać tą dziurę.
Dobra, teraz postaram się do tego żelaza dokuć, ale średnio to widzę. Dobra, to jest moje. Czekaj.
Czy ja tu łatam?
Chodź tu. Jest, zdobyłem to. Jestem szefem, jestem mistrzem.
Tu ja to też mam żelazo.
Gdzie masz?
No tutaj u góry.
A, tam.
No u góry tam, no.
O, no widzę, widzę.
To...
To, to wykop to.
Czekaj, ja chcę zatka- zatkać tą dziurę.
Tą z lawą?
Aha.
No, to zatkaj, bo tu ta lawa denerwuje.
Okej, okay, poszła.
Chociaż w sumie, ej, w okiem masz wiaderko, to byś wziął tej lawy trochę, bo się przyda. A już za późno, bo już zatkał.
Ale, ale my tam mamy.
Nie, może chyba tam jeszcze coś wziąć.
Tak?
Nie, nie można z, z dołu.
Aha, to...
My mamy tam ten wiaderko.
Mamy? A, no to spoko. To już duszek.
Bo ja co ostatnio latałem, co parę razy zginąłem.
Nie.
Nie wiem, czy to jest to samo miejsce, co ja tam widziałem z dołu, ale chyba... Chyba tak.
Ale co?
Nie, bo tu widzę jeszcze sporo żelaza.
No, że, no żelazo to.
Właśnie o to żelazo mi chodziło.
Co tu tak ciemno? To przez tą lawę.
No bo nie mam żelazo.
A ty, Duszek, wziąłeś już to, to żelazo, co tam widziałeś?
Czy... Yy, no to właśnie to żelazo widziałem.
Czy co ja kopię?
Tak.
Mi się wydawało, że z tamtej strony też było.
Nie, a widzę, że tutaj mam węgiel.
O no. No dobra, kopaj, kopaj.
No to węgiel.
Idę za Wokemem. O, jest żelazo następne. Ty, no kocha nas dzisiaj to żelazo.
No to... Dobrze, jak ten, zrobimy sobie zbroję.
No, w sumie pasowałoby. A nie wiem, czy starczy. Ile macie żelaza? Ja mam trzydzieści pięć.
Ja mam dwadzieścia osiem.
A, to coś tam. O, następne, ty.
Wy macie też boje.
Ale słyszałem niepokojące dźwięki, których się boję.
Ale że, ale zu, ale węgla.
Ja idę sprawdzić. O, tu ile też.
A ile żelaza? Masz tam jeszcze jakieś żelazo? O, jest! Ło, no to dawaj, kopajemy. Jeszcze tam bez, ale to tam pójdziemy później. Tu się jakaś lawa wylewa, więc tam coś może być.
Ja idę w drugą stronę, idę w drugą mańkę.
O, jest żelazo.
Coś tam wokiem jest, kurczę, za tą ścianką, wiesz? Jakaś lawa tam się wylewała, więc tam coś musi być. Dobra, ja się zwijam już gdzieś do podwórka i tam będziemy. Chodźcie już wszyscy do podwórka idziemy.
A tutaj mam jeszcze... Tu mam tu dużo żelaza jeszcze.
Aha, no to kopaj, bo ja już się zmierzam w stronę podwóreczka, dlatego że yy, trzeba robić podsumowanie i te suroki zostawić już tam, nie?
Pozwól, że ja podsumuję pół odcinka z cytrusem.
No spoko, tylko ja idę najpierw jeszcze zostawić te, yy, te surowce. O jeny, ciemno na dworze. A, szkielet!
Du, du,
Dobra, idę, idę go zabić. Gdzie ty, sukinsynu, jesteś?
dużo do łama później.
A, dobra, uciekam jednak przed nim. Ała!
Wiecie, wiecie co?
Trafiła mnie, suka.
Ta kopalnia jest peł, pełna żelaza.
Czekaj, idę następnego zabić. A, cia, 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 cia. Nie, Creeper, ty, ty spokój, ja do ciebie nic nie mam. A, uciekaj stąd, debilu. Dziurę nam zrobił!
Słyszałem.
Co za hultaj. Zatkam ją chociaż, kurde, z ziemią, bo dziurę nam zrobił, bo... A! Następny Creeper i to na podwórko nam wbił, ty.
O, żeż, kto nie zamknął?
No właśnie idę zobaczyć. Zamknięta jest. Jak on był na podwórku?
Może było za, za ciemno gdzieś. Ta, ta kopalnia jest naprawdę...
No dziurę nam zrobił bandzior jeden.
Dobra, wracam.
I idę zrobić jakąś skrzynkę. To z desek się robiło, nie?
Tak.
O Jezu.
I skrzynki możemy dać tam do piwnicy, co?
O. To, ale to te na razie niech to tam będą, bo to wiesz. Zabij wokiem tego pająka, co cię goni, no.
Już zaraz idę jeszcze
Przyda, przyda się na te nitki. O, nie zostawił nitek. O, nie. Jak to się robiło skrzynkę? Dookoła czy? O, dookoła.
dookoła. Dobra, już wracam. Już mamy sześćdziesiąt dwa żelaza.
A ja mam czterdzieści coś. To ej, ja stawiam skrzynki w piwnicy. I chodź, wrzućcie to wszystko żelazo, co mamy, chodźcie do piwnicy.
Creeper, fuck, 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 fuck.
No ja już przepalam.
O Jezu.
Nie, dawaj to wszystko tutaj, do piwnicy. Do skrzynek.
Hmm.
Co jest?
E, wygłąby tutaj na wierzchu też było żelazo.
Musisz tu postawić.
O, głupio.
Bo nie można tak.
Węgla dużo macie?
Yy, tak i trzy.
dwanaście.
Ja mam... O, mam ponad stak też, znaczy to dobra, czerwony proszek. Żelazo tu już oddałem.
Ej, ta kopalnia tam gdzie ja poszedłem ma o wiele jeszcze więcej korytarzy.
No, tam gdzie my byliśmy z Wokemem teraz na końcu, to tak samo, ty człowieku.
A nie, y, Duszek jeszcze tam dalej zaszedł.
A.
Ma, masz to? Weź to załatwię, bo nie mam. Ty tego konika można w końcu zebrać.
Dobra, y, Duszek, rób szybkie podsumowanie.
Więc tak, w tym odcinku był z nami Alloc i Vokem, i ja oczywiście. Yy, zajęliśmy się oczywiście yy, kopalnią, poszliśmy eksplorować kopalnię. Weź mnie nie bij.
Odsuń się.
Yy, właśnie odsuń się ode mnie przynajmniej na pięćdziesiąt metrów.
<laughs> Dobra.
Yy, wypadł. Yy, I Vokem jak zwykle yy, odstawiał jakieś numery, które nikogo nie śmieszyły.
Parę razy zginąłem. <laughs>
No właśnie.
To to.
Yy, <laughs> Właśnie.
A jak zabiłeś Alloka, to co? <laughs>
Kto zabił Alokę, ten zabił Alokę.
No, Alok ciebie.
No właśnie. Kto zabił, ten zabił.
No, także z podsumowania byłoby to wszystko.
Mm, patrzę, czy jest tu jeszcze żelazo trochę było.
<clears throat> Także domek już pierwsza noc przespana razem. Było miło i ciepło.
Tak, seksownie. Grzaliśmy się tam wszyscy trójkę kupy.
Tak jest.
On teraz duszek się kąpie.
Dobra, no to to by było na tyle i trzymajcie się, cześć.
Na razie.